Cześć, witam was bardzo serdecznie, witajcie ponownie w moich filmach. Yy, <laughs> chuj, to jest, yy, dobra, ja jestem SpiderProgamer i witajcie w moim serw- na moim serwerze. Już mówię wam wszystko. Yy, serwer na razie posiada dziesięć slotów. Yy, za miesiąc będzie ich dwadzieścia. Serdecznie was zapraszam na mój serwer. W przyszłym tygodniu, bodajże w środę lub w czwartek jest otwarcie serwera. I dodatkowo po prostu każdy, kto będzie chciał, będzie mógł sobie wejść na ten serwer. Każdy, kto będzie chciał, będzie mógł kupić V I P a. Oczywiście, jeżeli chodzi o V I P a, to jeszcze wszystko ja sam ustalę. Jeszcze sam muszę do tego wszystkiego dojść. Już w osiemdziesięciu procentach jest gotowy cały skonfigurowany serwer, jeżeli chodzi o zawartość pluginów. I jeszcze co można tutaj powiedzieć o tym wszystkim, no to to, że pluginy są w pełni skonfigurowane, niektóre trzeba po prostu aby spolszczyć, ale to są takie drobnostki. Yy, musiałem się troszkę męczyć na ustaleniu spawnu dla graczy, ustawiać kordy w pluginach. Oczywiście jest to serwer non-premium, bez hamachi, yy, domena, po prostu hosting serwera, no to oczywiście jest craft serv kropka p l, taki najlepszy, najbardziej optymalną ofertą wybrałem. I może oprowadzą was, może tutaj jest niby wejście na survival, ale tutaj to wszystko będzie pozmieniane. E, tutaj jest taki skromny spawn. Jest to dość niewielki serwer, dlatego taki mały spawn. E, natomiast tutaj posiadamy wejście do portali. Co jeszcze? Mm, mamy tutaj, e, takie dróżki, oczywiście fartusznik kolega z Escape'u, z Escape'a, czy jak tam to się mówi. Zrobił właśnie oto taką ładną dróżkę. Zaprojektował kilka swoich własnych budowli, między innymi obserwatorium, taka y, handel N P C, jeśli można to nazwać, to co to jest, no to enchantownia. No i jeszcze zaprojektował, o ile się nie mylę, parkour i dróżki. Jeżeli coś zapomniałam, no to oczywiście sorry, ale dużo się włożył do tego, ja także. Oczywiście wszyscy się składaliśmy z kumplami na sloty. Także tutaj mamy świnkarnię. W bardzo szybki sposób kolega, administrator, yy, Teodor, yy, zaprojektował taką świnkarnię. Ja jestem, yy, po prostu są rangi, są uprawnienia odpowiednie, także myślę, że serwer jest porządnie zrobiony. Tutaj mamy kibelki takie. Dość fajnie zrobione przeze mnie. Tutaj mój brat robił właśnie coś takiego, tak, takie surowcowe ściany, surowcowa podłoga z redstone'u.
Po prostu z niej będzie się wychodzić na arenę P V P. Yy, zamierzam zrobić yy, arenę P V P, P V P, czy jak coś tam się wymawia, tak jak jest w Quo Vadis, ale jeszcze nie jestem w stanie tego sam dobrze ustalić. Yy, no i co jeszcze? Yy, mogę wam powiedzieć, jak to działa, że jestem head adminem. Będzie także kolorowy czat, jeszcze kilka pluginów trzeba wgrać. Yy, myślę, że gra na tym serwerze będzie fajna. I to był taki odcinek luźny, spontaniczny. I to było na tyle w sumie. Także może jeszcze u góry po pokażę wam domek. O taki, o. Chodzi o to. Nagroda taka, można powiedzieć, podróbka tej nagrody. I jeszcze może odwiedzimy sobie obserwatorium astronomiczne, ponieważ jest dopracowywane przez fartusznika, mojego kolegę. Tutaj jeszcze go nie ma, ale w stu procentach, w stu procentach, y, go widziałem. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam do oglądania moich kolejnych produkcji filmowych. Mam nadzieję, że będzie ich coraz więcej. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. No i pozdrówka. Cześć!